Widzowie, z tej strony Ola. Dzisiaj sobie gramy w Brawl Starsa. Zostawcie pod tym filmem subika i łapkę w górę. To będzie następny film. Dobra, gram se Kitem. Ech, lubię Kita. A tu jest Leon, ja się boję. Dobra, dobra. Dobra, S, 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 S. Dobra, dobra, już mamy trzeciego cuba. W sumie to już 6, bo każda kostka liczy się razy dwa u kita. Ma się doładowanie takie, znaczy nie hiperdoładowanie, tylko gwiezdną moc. Dobra. Już mamy gdzieś, praktycznie to już 12 cubów. Dobra, lecimy sobie na Leonkę. No już cię nie ma, Leon. Dobra. Już mamy 16 kostek. Patrzcie takiego dinosaurika. Dobra, S. Jest taki dobry. I skoczę sobie na ciebie. Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma. Dobra, już mamy aż 21, 22 cuby. Ale łatwo, nawet Edgara rozwalam na hita. S, S. Jakby co, to najlepsze, to są najlepsze rzeczy do kita, jeśli chodzi z tych. No. Dobra. Jeszcze dwie wygrane i będę miał Star Dropika. Mam nadzieję, że jeszcze dwa razy wygram. Dobra. Lecimy sobie po pierwszą kostkę. Dobra. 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 Już mamy pierwszą kostkę.
Dobra i siup, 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 siup. Już mamy w sumie to dwie kostki, cztery kostki. Zaraz będziemy mieć 8. Bo każda kostka liczy się raz dwa ulta. O Jezu, zapomniałem, jak jego ult działa. Kurde, debele, zapomniałem, jak jego ult działa. Ach, no trochę zmarnowałem ulta. Mogłem jeszcze to wygrać, ugrać, ale dobra, nie jest najgorzej. Tylko -2 w sumie. Dobra. Jest jakiś... Dobra. Kitem ją rozwalę na pewno. Dobra, daj zbierać cuby. Piperka głupia. Dobra, już mamy w sumie zaraz dwa cubiki. Dobra, i stój. Dobra jest. Dobra, jeszcze raz. Dobra. I tutaj. Okej, ja chcę sojusz. Sobie. <laughs> Głupi. Głupi. Dajcie mi pozbierać kubiki. Ja sobie ucieknę. W pudełko. Zregeneruję HP. S. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, S. A, dobra. No, o kurde, bele, nie porobił. Jak bambika. Normalnie. Dobra, czekajcie. Dobra i... Skaczę na ciebie. No kurde! Nie uciekaj! Nie uciekaj, do mnie nie strzelaj. To i to masz nie robić. Kurde, bele! Było tak blisko. Tak blisko, głupi kot. Ajajaj. Dobra, jeszcze jedna wygrana i mamy start dropa.
Dobra, już mamy jednego cubika. Dobra. Tu nikogo nie ma, to wiadomo. Dobra, czekajcie i tam jest ten. Melody. Się Melody boję trochę, ale skaczę. To nie ryzykuję szampana, nie piję. No i właśnie ja nie piję szampana, bo zginąłem. Teraz sobie może zagram Nani, N, A, N, I. N, A, N, I. Dobra. Mam nadzieję, że Nani będzie dobra. Ach. No. Mam na nią dziewiątą, mam na niej dziewiątą moc. Więc no. Nawet dobra będzie. Czy powinna być dobra. Kurde bele! Spike musiał się skampić, mały. Spike to jest najgorsza postać na świecie, najgorszy zadymiarz. Nienawidzę Spike, on jest taki słaby i tak, a więc no. On jest najgorszą legendą. Każdy go zabija. Widzisz? Patrzcie. Jeśli się nie skampi, to ja go zabiję. Patrzcie. Już on nie ma połowy HP i on chce kostki zbierać. W sumie to i tak dziękuję za kostkę, ale no. No patrzcie, już ich nie ma. <laughs> Widzicie, jaki Spike jest słaby. <laughs> Każdy zadymiarz jest lepszy. Taki Otis też. Dobra, dobra, czekajcie. Mam już czwartego cuba. Proszę, proszę. No nie! Dlaczego, widzowie? Dlaczego? Dobra, ale ja się nie poddaję, ja się nie poddaję. To jest ostatnia giera. Jak wygram, to będzie ostatnia, jak nie wygram. No i wygram, bo są tacy słabiacy na mapie, na szczęście.
No chyba sobie ze mnie żartujesz. Chyba jakieś żarty ze mnie. Jezus. Kurde, nani. Nani, nani. Dobra, patrzę tak. Chyba sobie ze mnie żartujecie. Nie. Dlaczego? Ajajaj. Ajajaj. Dobra, też tak zrobię. Dobra. Myślę, że ich rozwalę na luzie. Takiego broka to ja mam na hita. Dobra, już mamy koj cuba. Aha, dobra. Żyję. Dobra. Dobra. Dobra, ale mamy tego, tak? I su, su, su i bardzo rzadki. Rzadki, bardzo rzadki. Żegnamy się. Bye, bye, widzowie. Narka.